Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą usłyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec jest większy ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie.
W szóstą niedzielę wielkanocną Ewangelia zabiera nas powtórnie do wieczernika. Na moment przed wejściem Jezusa w otchłań śmierci, cierpienia, odrzucenia. Zaprasza nas do tego, abyśmy na tą historię, która wydarzyła się w wieczerniku, spojrzeli z perspektywy zmartwychwstania, bo ta perspektywa wszystko zmienia. Zaprasza nas również nad, do tego, żebyśmy na wszystkie sytuacje w naszym życiu, które są trudne, z którymi się zmagamy, które wywołują w nas lęk, niepokój, zamęt, spojrzeli z perspektywy zmartwychwstania. Bo zmartwychwstanie wszystko zmienia. Tu nie chodzi o przyjęcie jakąś, jakiejś informacji z przeszłości, że Jezus zmartwychwstał, ale chodzi o uczynienie ze zmartwychwstania mojej prawdy wewnętrznej.
Na tym polega działanie Ducha Świętego, którego Jezus obiecuje. Ducha, który wszystkiego nauczy apostołów. To nie chodzi, że On pomnoży zdolności intelektualne apostołów, zwielokrotni ich możliwość zapamiętywania. Ale chodzi o to, że Duch Święty jest nauczycielem wewnętrznym. Co innego jest usłyszeć jakąś prawdę, a co innego jest uczynić prawdę swoim poznaniem, swoim doświadczeniem i spojrzeć na te trudne sytuacje w naszym życiu właśnie z tej perspektywy zmartwychwstania, które wszystko zmienia. Atmosfera w wieczerniku jest napięta. Apostołowie są przerażeni. Jezus widzi strach i lęk swoich apostołów. Strach, który jest prawdziwy, konkretny. Widzą, że ten, któremu zaufali, ten, w którego uwierzyli, okazuje się przegranym. Za chwilę straci życie. Widzą również swoją porażkę. Widzą swój lęk i są przerażeni. Jezus staje pośród nich i mówi: szalom, pokój wam. Pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat. Jak pokój daje świat? To jest czas Cesarstwa Rzymskiego, cesarza Augusta, który wprowadził Pax Romana, pokój w całym ówczesnym znanym świecie. Silną ręką, przemocą, agresją podbił znane narody i chwycił je za twarzyczkę. I oto wprowadził pokój, narzucając swoje zasady, swoje prawa, podbijając ludy, które były wówczas znane. Tak pokój daje świat. Przez narzucenie komuś swojego zdania, przez siłę, przemoc. Kiedy patrzy się na konflikty, które działy się w historii świata, to są dwie możliwości rozwiązania tych konfliktów. Albo przez to, że jedna ze stron konfliktów zostaje podbita i podporządkowana, a druga przez zawarcie traktatu pokojowego.
Niedawno czytałem, że w ostatnich pięciuset lat historii Europy takich traktatów pokojowych było ponad osiem tysięcy. I wszystkie zostały zerwane. Jezus mówi, pokój mój daję wam nie tak, jak daje świat. My dzisiaj ze wszystkich stron słyszymy, jak politycy i mądre głowy mówią pokój, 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 a pokoju nie ma. To jest trochę tak jak z tą anegdotą, historią o młodym Palestyńczyku, który szedł przez Nowy Jork i dźwigał na swoich plecach jakieś toboły. Zatrzymał go policjant i się pyta, co niesiesz w tych tobołach? Młody Palestyńczyk spojrzał na człowieka reprezentującego władzę i mówi, niosę meble do swojego pokoju. Pokaż. Zdjął toboły z pleców, rozwinął i oto pokazuje się karabin maszynowy, granaty, wyrzutnia rakietowa. Wzrok obydwaj mężczyźni utkwili w sobie, na co Palestyńczyk mówi, jaki pokój, takie meble. My dzisiaj często jesteśmy tak uzbrojeni po zęby, bo często widzimy w drugim człowieku przeciwnika, wroga, kogoś, kto nam zagraża. Wolelibyśmy nawet czasami wzbudować dystans, bo on daje poczucie świętego spokoju, takiego naszego pozoru bezpieczeństwa. Nic mi nie zagraża. Ten święty spokój dzisiaj jest często mylony z spokojem, który daje Jezus. Kiedy okręt ma święty spokój? Kiedy stoi w porcie. Ale okręt nie został wybudowany po to, żeby stać w porcie. Został wybudowany po to, żeby wypłynąć na szerokie wody oceanu. Zmagać się z burzami, z oceanem, z przygodą. Bóg nie chce nam dać świętego spokoju. Nie chce, żebyśmy mieli dystans do wszystkiego. My czasami wolelibyśmy dystans, bo bliskość z drugim człowiekiem często wywołuje konflikt, wywołuje negatywne uczucia i wolelibyśmy od tego uciec. Chcielibyśmy mieć wreszcie święty spokój. Ale Jezus nie obiecuje nam świętego spokoju. My chcielibyśmy czasami narzucić komuś swoją rację, swoje przekonania.
Nasze spojrzenie, nasz światopogląd. Przecież chcemy dobrze. Tymczasem Jezus nie narzuca apostołom. To jest ciekawe, bo to nie jest tak, że Jezus tam pośród tego całego lęku, strachu, niepokoju stoi niewzruszony. To nie jest tak, że Jezus jest takim stoikiem, którego nic nie dotyka i nic nie rusza. Nie. Jezus przeżywa lęk, strach, cierpienie. Ale od tego wszystkiego większa jest, większe jest zaufanie do Ojca. I On ten pokój czerpie z tej relacji z Ojcem. Myślę, że na wiele chorób w naszym świecie nie ma lekarstwa i może nigdy nie będzie. Ale mamy lekarstwo na lęk. Ono jest dostępne. Pamiętam, jak byłem młodym chłopakiem, jeszcze dzieciakiem, mieszkałem niedaleko lasu. Do dnia dzisiejszego pamiętam nieracjonalny lęk, który mi towarzyszył, kiedy słońce chowało się za horyzont. Nie potrafiłem przekroczyć granicy lasu. Nie potrafiłem wejść w las. Trudno to opisać, ale całe moje ciało się sprzeciwiało. Zastygało w bezruchu. Byłem jak sparaliżowany. I chociaż mój starszy brat mi tłumaczył, Piotrek, nie masz czego się bać. Tam nie ma żadnych wilków, nie ma żadnych potworów, dragonów, smoków. Ja tą informację, ja tą wiedzę przyjmowałem. Ale wcale to, że o czymś wiedziałem, wcale ta informacja nie powodowała, że lęk został pokonany. Lęk dalej mi towarzyszył. Wiecie, co pokonało mój lęk? Co pozwoliło mi przejść granicę ciemnego lasu? Kiedy mój starszy brat wziął mnie za rękę i weszliśmy razem. Istnieje lekarstwo na lęk. Tym lekarstwem jest obecność. My mamy czasami taką pokusę, że chcielibyśmy mieć informację, wiedzę, tylko że Jezus podczas ostatniej wieczerzy w wieczerniku nie mówi, panowie, jest droga wyjścia z sytuacji, w której się znaleźliście. Ja wam wszystko wytłumaczę. Nie. Jezus mówi, pokój, który jest we mnie, daję wam. To jest ciekawe, Jezus nie jest kimś w rodzaju współczesnego coacha, który mówi, co trzeba zrobić, żeby osiągnąć wewnętrzny spokój.
Weź głęboki oddech, a potem wydech. Wyrzuć z siebie wszystkie złe emocje. Policz do dziesięciu. Jezus nie jest współczesnym coachem. Jezus nie mówi, co masz zrobić, aby osiągnąć pokój. Jezus ten pokój daje. Możesz ten po, tego pokoju doświadczyć, kiedy wchodzisz w relację z Nim, w bliskość z Nim, w komunię z Nim, kiedy On staje się dla ciebie kimś bliskim. Jezus nie mówi, zlikwiduję wszystkie trudne sytuacje z twojego życia, wszystkie choroby, przeciwności, wszystkich wrogów i twoje życie będzie łatwe, gładkie i przyjemne. Nie. Często mamy taką pokusę właśnie lekkiego, łatwego, świętego spokoju, który polegałby na zapomnieniu pewnych sytuacji, na jakiejś, na jakimś tanim komforcie, na jakichś półprawdach, wygodnych kłamstewkach. Jezus mówi, nie mówi nic takiego. Jezus mówi, wejdź w relację ze mną, w bliskość ze mną. My w życiu nie mamy wpływu na to, co nas w życiu spotyka, ale mamy wpływ na to, jak przez to przejdziemy. Jezus nie rozwiązuje wszystkich naszych problemów, trudności, nie likwiduje chorób, przeciwności. On mówi, wejdziemy w tą sytuację razem. Możesz na mnie liczyć. Wezmę cię za rękę. Przejdę przez tą sytuację z tobą. Jezus mówi, pokój mój daję wam, daję tobie. Nie wiem, z czym dzisiaj się zmagasz, z jakim lękiem, z jaką trwogą. Jaki zamęt panuje w twoim życiu. Może doświadczysz jakiejś porażki, jakiegoś odrzucenia, jakiegoś niezrozumienia, jakiejś samotności, może jakiejś choroby, niepełnosprawności swojego dziecka. Jezus mówi, pokój mój daję tobie. Kiedy ty doświadczysz bliskości ze mną, to nie ma być informacja na zewnątrz ciebie. To ma być wewnętrzne doświadczenie. Tego sobie i wam życzę. Chciałem na koniec pomodlić się psalmem, który jest mi bardzo bliski, który często towarzyszył mi w szpitalach, kiedy sytuacja nie była łatwa. Psalmem sto trzydziestym pierwszym, który często napełniał moje serce, moje myśli pokojem.
Panie, moje serce się nie pyszni i nie patrzą wyniośle moje oczy. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Lecz uspokoiłem i uciszyłem swą duszę, jak dziecko na łonie swej matki. Jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Złóż nadzieję w Panu. Czasami jest tak, że dochodzimy do sytuacji, kiedy już nic nie możemy zrobić, kiedy dochodzimy do jakiejś ściany, kiedy nie widzimy możliwości rozwiązania. Wtedy mamy pamiętać. Wtedy, kiedy Ty nic nie możesz zrobić, Bóg jest cały czas wszechmogący. Takiej wiary sobie i wam życzę. Amen.